Czy wasze papugi też jedzą ziemię? Lubią ziemię? Bo nasza uwielbia po prostu, wręcz kocha ziemię. Tak, była 2,5 dnia na dworze. Myśleliśmy już, że zaginęła, aczkolwiek nie zaginęła. Tutaj moje kwiatki uschnięte, ale to nic. Zrobimy porządeczek. A, prawda? Perła? No co, zrobisz tutaj ten porządek? Zrobisz porządek? Tak? O, lubi sobie stukać. Tak. Oczywiście, no przecież. Czekajcie, ściszę radio. No ale oczywiście, przecież. Uwielbiam jeść ziemię, no. No przecież najlepsza rzecz pod słońcem, prawda? Kocham jeść ziemię, tak? Tak? Uwielbiasz? O, super. No i co teraz? Pyszczyk masz tutaj. Brudny. No chodź. Dobra ta ziemia, bardzo dobra. Smacznego.